Siema, na Maderze wstał kolejny, piękny, nieco pochmurny dzień. Kawka już aromatycznie pachnie w całym domu. Podobnie ta przepyszna i, pach i pachnąca cebula. Natomiast dalej nie wiemy jeszcze, co dzisiaj będziemy robić. Mieliśmy jechać na Pico Ruivo, no ale pogoda niestety nam to dzisiaj troszkę uniemożliwiła, ale na pewno masz dla nas jakiś inny, równie ciekawy plan.
To chyba Basia ma, więc musimy poczekać na Basię.
Myślę, że to jest odpowiednia pora, żeby pójść ją obudzić. Chodźmy.
Przy okazji będzie można zobaczyć, jak Basia śpi.
Basia chyba nie śpi.
O proszę. Czyli chwilowo nic się nie dowiemy.
Dzień dobry, Basiu. Co dla nas dzisiaj zaproponuje? Ania mówiła, że masz jakiś plan.
Zjedz.
To jest bardzo pyszna, pożywna. Mm, ale jak pachnie, aż szkoda, że nie możecie tego poczuć. Może kiedyś wynajdę taką technologię, już są jakieś działania w tą stronę, natomiast jest niesamowicie pyszna jajeczniczka. Myślę, że zrobi wam apetyt, jeśli powiem, że jemy ją już czwarty dzień. Przeczytać, to jest Queijo, no może Queijo, Fresco, nie, Queijo to by było po hiszpańsku. Queijo Fresco para Barar.
Czy smakowało ci, Aniu, to freszczo?
Pyszne. Warto dodać, że właścicielem tego sklepu jest właściciel naszej polskiej Biedronki.
Naszej Polski.
Basia przyniosła telefon, czyli będziemy planować wycieczkę.
Tak, dokładnie.
Dziś do południa czas wolny, później obiad, a po południu czas wolny. Lokowanie produktu.
Można jechać na Kas Cascada dos Anjos. No i co? I potem można ewentualnie uderzyć tutaj w Torisco nawet waterfall. Dzisiaj może tam być dobra pogoda.
Katarina do mnie napisała.
Katarina do ciebie pisze.
Pisze. Już drugi raz. Mówiłem to, że kiedyś do mnie napisała.
I odpisałeś jej coś?
No pewnie, kurde. Na piwo i na ściankę. Więc są dwa serduszka. Jedno za piwo.
Pozdrawiamy Katerinę!
Basia ułożyła już plan wycieczki, opowiedz o planie.
Wodospady.
A więc dzisiejszy dzień poświęcimy zwiedzaniu wodospadów.
Paweł tutaj prowadzi nasz pojazd. Taki mamy tutaj samochodzik. Paweł za kierownicą, już zna Funchal jak własną kieszeń. Ania na fotelu nawigatora. Sprawdza się wyśmienicie.
A gdzie tam mamy jechać?
O, tutaj pełna kooperacja.
O.
Przyjechaliśmy do pierwszej atrakcji. Cascada de Anjos, Anjos. Chodzi tu o to, że jest wodospad, z którego woda kapie na drogę. Paweł, czy wejdziesz pod ten wodospad?
Nie, już się myłem dzisiaj.
No fajnie to wygląda. No tutaj mamy plażę. A teraz idziemy do wodospadów. dwadzieścia pięć Fontes albo wodospad Risco. Jest możliwość podjechania busem, ale żadnego busa nie ma. O, jest bus.
To jest chyba ten, nie? Risco trzy, cztery, trzy, Fonte.
Dominują tutaj rośliny iglaste. Takie.
Bo muszę odpisać ten
Co tutaj, Paweł, widzimy?
wodę, asfalt, piękne drzewa, bardzo urokliwa ścieżka. Na romantyczne spacery polecam.
Która roślina ci się najbardziej podoba?
E, ogólnie najbardziej podobają mi się te zielone rośliny.
Właśnie nie wiem. Jakim tak?
Jak wam się podoba widok?
No zapiera dech w piersiach.
Super.
Jak myślicie, w którą stronę płynie ta woda?
Jakby był niższy ten.
Zrobimy eksperyment. To jest liść.
Wiatr może być. Hmm. W którą stronę ryby płyną? Ryby po stronie. No to ciężko.
Mamy dobre kalorie, też są dobre.
No to chociaż mamy, nie?
Przy sobie?
No nie.
O ja, no to ten. To jest liść wawrzyna. Jest to liść laurowy. Jak się go tak troszkę podziamdzia, To wydziela ładny zapach. O! Taki kulinarny, który się kojarzy z królikiem, bigosem.
Ci, którzy choć trochę są obeznani z historią antyczną, starożytna Grecja, Rzym, historia olimpiad, wiedzą, że takim wieńcem laurowym nagradzani byli zwycięzcy. I nie bez kozery liść ten właśnie rośnie na tej wyspie, ponieważ od dziecka Cristiano Ronaldo po każdym strzelonej bramce był nagradzany takim oto wieńcem. Dziękuję.
sto metrów. Trzeba zobaczyć na ten.
Tutaj mamy jakiś tunel. Ciekawe, o co tu chodzi. Można wejść w ten korytarz i zobaczmy z drugiej strony. I przejść tam pod wodospadem, wyjść z drugiej strony i pójść tam. Piękne te wodospady odwiedziliśmy. Tak trafiliśmy, że codziennie leje. W tych wodospadach jest tak dużo wody, że są takie ogromne, piękne i puszyste jak ogony kotów na Azorach.
Tutaj też widzieliśmy parę kotów, aczkolwiek już się z nimi tak nie zaprzyjaźniliśmy. Ale wszystko przed nami.
Niech ta pogoda was nie zmyli, dalej znajdujemy się na Maderze. Przyjechaliśmy zobaczyć bardzo znane drzewa. Nazwa tego miejsca znajdzie się tutaj na dole pod filmem. Natomiast drzewa są znane z tego, że są piękne.
Więc moi drodzy, bardzo piękny las. Aura odpowiednia, robi świetny nastrój. No i cóż, jedyne czego brakuje, to tabliczki, która upamiętniałaby, kiedy był tutaj Cristiano Ronaldo.
Był to mało powiedziane, ponieważ Cristiano Ronaldo sadzał te drzewa.
Sadził. Tak jest.
Jesteśmy w restauracji, będziemy tutaj spożywać posiłek.
Słynie z pysznej zupy pomidorowo-cebulowej. Jest to specjalność regionu, jest pyszna. I mają też świetne ryby z bananami. Pyszne. Zwłaszcza banan. Ryba niewiele ustępuje bananowi. Także całe danie określam jako bardzo smaczne.
Zupa bardzo dobra, z jajkiem w koszulce, polecamy.
Przyjechaliśmy do Porto Moniz, a teraz sobie patrzymy na bardzo ładną, ciekawą skałę wystającą z oceanu. Jak dumnie prezentuje się ta skała.
Na dziesięć na dziesięć. Wypina dumnie pierś, jak Cristiano Ronaldo po strzeleniu gola.
Pozostajemy na zachodnim wybrzeżu wyspy i dla odmiany zobaczymy piękny wodospad.
Ciekawe, czy będzie dzisiaj, nie?
Dzisiaj nie będzie.
Tam miał być zachód słońca, ale dzisiaj nie będzie.
Najbliższy zachód słońca przewidywany jest jutro.
Po wymagającym dniu pełnym wrażeń teraz sobie usiądziemy, zjemy kolację i porozmawiamy o tym, co nas dzisiaj spotkało.
Spotkało nas dzisiaj wielu Polaków i wielu Niemców.
Myślę, że to miejsce jest tak bogate w wodospady przeróżnego rodzaju i takie szersze, a krótsze i grubsze, a dłuższe <laughs> i ogólnie takie w lesie i w przestworzach, że jak ktoś lubi wodospady, no to jest miejsce idealne dla niego. A jak ktoś nie lubi wodospadów, to tutaj jest taki wybór tych pięknych wodospadów, że polubi je na pewno. Basia chciała coś jeszcze powiedzieć.